Dawno, dawno temu w małym królestwie żył sobie rolnik o imieniu Jack.
Hello guys.
Jack hodował tylko oberżyny. Tak, warzywa.
This is Noah's Ark.
Pewnego dnia, gdy Jack zbierał plony, usłyszał płacz dziecka.
Jak widać, zamieniłem się w Blue z Rainbow Friends i muszę łapać kolejne potwory.
Rozejrzał się dookoła, ale nikogo nie ujrzał. Potem
Jak widać, zamieniłem...
przejrzał źródło dźwięku i ujrzał małą dziewczynkę wśród wielu dojrzałych bakłażanów.
Uwaga, nie, jednak nie mogę. Połączmy dwóch naukowców, połączmy dwóch zielonych i teraz mogę połączyć dwa...
Dziewczyna miała na sobie naszyjnik z pereł bardzo drogi.
Co to jest? Na levelu trzecim jakiś ziom. Pięknie. I tych czarnoksiężników też. I też mam na levelu trzecim jakiegoś tygrysowego ziomka.
Tak też Jack zabrał tą małą dziewczynkę do domu
Tygrys sianej wojownik. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Tutaj, a, mogę sobie kupić też dwóch zielonych. No dobra, zaczynamy walkę, zobaczmy, czy pokonam.
i pokazał go swojej żonie, Sarze.
Mam nadzieję, że już pokonam. Kurde, nie, zobaczcie, to jest trudne już.
Saro, zobacz, co znalazłem na polu. To dziewczynka.
Ale jaja. No i niestety przegrałem.
Ma na sobie bardzo drogi naszyjnik z pereł.
Czyli muszę jeszcze trochę pozbierać tych ziomków jeszcze raz. No niestety, bo teraz już nie jest to takie proste.
Chociaż para była zaskoczona, postanowili głęboko ukryć naszyjnik z pereł i zaopiekować się dzieckiem.
Oczywiście merdżujemy wszystkich. I teraz będę miał level czwarty. Mommy Long Legs. Ale jazda. Dobra, mam Mommy Long Legs, ona sobie musi poradzić. Mam nadzieję, że jest silna, więc ona idzie naprzód. W sumie Blue to też chyba cienki gościu.
Przyjęli dziecko jak błogosławieństwo i nazwali je Oberżyna.
Ustawmy to sobie tak, zaczynamy walkę. Tak, Blue poszedł na hita, ale dzięki temu Mommy Long Legs tutaj z tyłu daje radę.
W całym królestwie właściwie panowała cisza, ponieważ
Zobaczcie, jakie ona łapy wyciągnęła. Ona jest jakoś kosmiczna.
było ono rządzone przez hojnego księcia Flaminka o imieniu Jakub.
Dobrze, no i teraz zyskaliśmy chyba 7 stówek, czy ja chyba 400. Ja już mogę ich na razie za to kupić.
Ale zerwała go zła wiedźma o imieniu Viviana i przejęła królestwo jako królowa.
O nie! Tylko jeden Blue i co? Co? Plus 10, plus 10. Patrzcie, jaka armia mi się tutaj powstała. Co się stało? Ale mnie te zombiaki wszystkie gonią. Dobra, razy 3 powiększam moją armię.
Dlatego w całym królestwie panowała cisza,
Teraz mam większą armię, ale to jest cudowne.
ponieważ Viviana przemieniła je prawie całe w zające, żyrafy i wrony.
Tylko niestety zombiaki zaczynają mnie tu atakować. O, chyba sobie mogę nie poradzić. Mam nadzieję, że sobie dam radę. Nie! Zombiaki mnie rozwaliły? Nie, dałem radę. I biegnę, super! Oczywiście, że wszystkich teraz łączmy.
Właściwie w królestwie Flaminek nie było za dużo ludzi.
Musimy pokonać. Dobra, zobaczmy, bo teraz level trzeci. Mam Huggy Wuggy! Jest niebieski Huggy Wuggy, pięknie.
Widzicie, Viviana miała taki magiczny kociołek głęboko ukryty w pałacu, w komnacie, do której nikt inny poza samą Vivianą nie miał wstępu.
Zobaczymy, czy sobie poradzimy. Mommy Long Legs jest super silna. Huggy Wuggy też, bo jest na levelu czwartym. Ale tu mamy jeszcze trochę ich do pokonania. O nie, coś lagować zaczęło. Wygrałem! Tylko dlaczego tak zaczęło lagować? Co się stało? Czyżby moje potwory były zbyt potężne? Mam nadzieję... No nie, no może tak grać się tak nie da.
Viviana kochała swój kociołek. Pewnego dnia jednak
Odpalmy gierkę jeszcze raz. Teraz nie powinno lagować.
w nim pojawiły się wieści.
O, nie laguj, dawaj wszystkich, wszystkich, Pięknie! O, i teraz co to się stało?
Przepraszam, wasza wysokość, ale twoje dynamiczne rządy wkrótce się skończą.
Dawaj kluczyk, dawaj klucz, walczymy z zombiakami. Tu muszę uważać na barierki. I teraz znowu kolejne merge oczywiście robimy.
Oberżyna będzie twoją skubą.
No niestety troszkę mi brakuje do levela 5.
Zdumiona Viviana pomyślała, że kociołkowi chodziło o warzywo, ale nie, chodziło mu o tą małą dziewczynkę, co Sara i Jack adoptowali, to co nazwali oberżyną.
Ale to tak, niebieski ogień oczywiście najsłabsi, Mommy Long Legs musi być z tyłu, ty idziesz też do przodu. O, i teraz będzie git. Ogień tutaj na hita, ale Mommy Long Legs wali z daleka. Na razie jest dobrze, na razie daje radę. Teraz Mommy Long Legs na hita bierze ich wszystkich.
Viviana nie wiedziała nic o tej małej dziewczynce i powiedziała: warzywo będzie moim krańcem?
Przecież ona jest niemalna. Super, udało się. I tu najlepszą nagrodę jakąś dostałem za 3 uzbieranie 3 klucza i teraz mogę wybrać nagrodę.
To prawda, wasza wysokość, mówił kociołek.
No dobra, otwieramy sobie i pierwszy.
Oberżyna to nie tylko warzywo.
O nie, 261, tutaj dostanę 999 i tutaj 170 dolców.
Viviana jednak nie słuchała. Była ona tak wściekła, że zamknęła kociołek na zawsze. Potem jednak pomyślała sobie.
Okej, w sumie mogę zacząć kupować po nich wojowników.
Gdyby ktoś jednak miał dodać do bakłażana coś paskudnego i dać mi zjeść, lepiej dmuchać na zimne.
Ale mamy spina jeszcze darmowego. Co 5 minut jest darmowy spin. Co to jest? Dostałem na levelu trzecim gościa. Pięknie, wojownik level trzeci. Dawaj, plus 10, oczywiście plus 10.
Natychmiast kazała swoim ludziom, swoim sługom
I ja cię kręcę, razy 2. O nie, minus 13.
zerwać wszystkie bakłażany w królestwie Flaminek.
Teraz mogę tylko minus 2. Nie, jak ja mało teraz dostanę ich.
Natychmiast przerwać uprawę tych warzyw.
Ajajaj. Ale tam są już Squid Game'y.
Bakłażany zniknęły z krainy Flaminek.
Teraz ja mogę... O, dostałem sobie tego trzeciego levela.
Z wyjątkiem jednego.
Wszystko oczywiście zmerdżuję.
Ponieważ Jack i Sara mieli w swoim domu oberżynę.
Zobaczmy, co tu dostanę. Uwaga, teraz. Nie, to jeszcze Huggy Wuggy. I Huggy Wuggy mogę teraz ulepszyć.
Wkrótce zdaje sobie sprawę, że była magiczną istotą.
Ciekawe, co się teraz pojawi zamiast Huggy Wuggy.
Podrastała szybciej niż inni.
No, uwaga. Huggy Wuggy chyba miał level 5.
W ciągu kilku miesięcy wyrosła ona na najpiękniejszą kobietę.
Nie, teraz jest level 5. Jakiś magiczny wojownik w złotej zbroi. No dobra, zaczynamy walczyć. Oby sobie poradził. I on go też na hita bierze.
Pewnego dnia oberżyna poszła do rodziców.
Ale z tą babką, z tą lalką od Squid Game'a walczy. Niestety, chyba sobie... Chociaż może Mommy Long Legs da radę.
Jej matka zapytała ją: Oberżyno, co tam trzymasz?
Dawaj ostatni hit? Nie! Ostatni został. Było blisko. To musimy to zrobić jeszcze raz. Plus 10, tutaj razy 2.
Oberżyna odpowiedziała: Tato, stworzyłam smoka z ognia.
No niestety mało ich dostanę, także wydaje mi się, że powinienem zacząć kupować tych wojowników.
Jack i Sara chcieli trzymać oberżynę jak nadzieję od wiedźmy, ale przeznaczenie zaplanowało coś innego.
Więc może sobie rzeczywiście kupię. Zobaczymy, ile ich tutaj uda mi się kupić. Chyba że teraz dzięki temu merge'owi będę miał czegoś więcej.
Pewnego dnia książę Flaminek przejeżdżał obok.
Uwaga, sprawdźmy to. No niestety, może jakieś inne ustawienie. Tutaj lepszy idziesz z tyłu.
Nagle zauważył coś dziwnego na polu Jacka i Sary.
O, niech tak to jakoś będzie. Dobra, zaczynamy walkę. I teraz ta lalka Squid Game zaczyna być moje słabe, a Mommy Long Legs z tyłu jak nawala.
Pozornie duży bakłażan. Książę ruszył w stronę bakłażana.
To jest dobra taktyka. Trzeba było puścić mięso armatnie na początku.
I w chwili, gdy miał go dotknąć, nagle otknęło się coś wyszło na jaw, że tym bakłażanem była oberżyna, zbierająca je same.
I wygrałem. No i gitara, nie muszę kupować. Zobaczcie, żebym wszystkich zebrał, proszę. Nie, nie dało się. Co to za guzik? O nie, to było TNT! Ajajaj, po co to dotknąłem? No i teraz nie wiem, teraz mam ich mało, niestety.
O, przepraszam, myślałam, że jesteś warzywem, krzyknął książę.
No trudno, ale sobie poradzę, mam dobre ustawienie. Najsłabsi muszą być na początku.
Oberżyna odpowiedziała, to było niegrzeczne.
Tutaj kolejne merge. O, teraz będzie chyba Mommy Long Legs, mogę Ulepszyć i uwaga!
Książę odpowiedział.
Łucznika na piątym levelu. Ona oczywiście z tyłu zostaje, pójdziemy sobie armatnie do przodu i zaczynamy bitwę.
No, to nie było niegrzeczne. Niegrzeczne jest zmylenie przechodniów.
Uwaga, będzie teraz są 3 lajki Squid Game.
Co?
Niestety ten mój wojownik wcale nie wali na hita i chyba mam problemy.
Zapytała Oberżyna. Ponieważ bardzo nie lubiła świata zewnętrznego, nie odważyła się wyjść z domu.
O. Dobra, mam problemy i to duże. Przegram. No niestety. Ale było blisko.
Dlatego nie wiedziała, że istota stojąca przed nią to książę Jakub, prawowity władca Flaminek, zaczarowany przez tą wiedźmę Vivianę.
Dobra, teraz już naprawdę będę musiał kupić sobie tych wszystkich. Tutaj omijamy guzik. Nie, nie ominąłem. Nie, ale oszustwo teraz. Trudno, mam 8900 i za to mogę teraz kupić. W sumie kupuję sobie łuczników, kupuję tych na daleko.
Bardzo zaprzyjaźniła się Oberżyna z księciem.
O nie, nie stać mnie. One są po 2000.
Rozmawiali ze sobą aż do zachodu słońca.
Dobra, to teraz kolejny tak. Teraz zobaczcie, ile merge'ów mogę zrobić. To teraz to będzie pogrom. Nawet ich chyba nie muszę levelować, bo zobaczcie.
Nigdy nie spytałam o twoje imię, powiedział książę. Oberżyna odpowiedziała, mam na imię Ober, a to skrót od oberżyny.
Zostawmy sobie te mięso armatnie z tyłu. Najsłabszych dajemy do przodu. I teraz powinienem to wygrać.
Ale głos księcia Jakuba nie dał jej dokończyć.
I to bardzo easy. Nawet nie muszę ich ulepszać. Wszyscy łucznicy, zobaczcie, jak nawalają na hita, jak się zbiorą naraz.
Hej, a może jutro przyjdziesz ze mną do pałacu? Oberżyna była bardzo ciekawa swojego nowego przyjaciela, więc się zgodziła.
Ja cię kręcę, pięknie. To ja kolejny level wygrywam jak chcę. Uwaga, ile teraz dostanę hajsu? 1500. O, znowu ten level z uciekaniem.
Ale księciowi w jakiś sposób, gdy Oberżyna była obok, łatwo było zapomnieć o wiedźmie.
Może być ciężko, mam nadzieję, że jest plus 10. Dam radę. Kolejny ziomek, Green. No, tutaj niestety mam małe problemy, bo zaczynają mnie doganiać.
Zapomniał niej całkowicie.
Plus 10?
Następnego dnia jednak, gdy wszedł
A nie, mogę wziąć razy 2, bo tam miałem razem 13 albo 12, jakoś tak. Minus 2 tylko.
ze swoją przyjaciółką Oberżyną do pałacu, przypomniał sobie, że miał przecież dla tej Viviany zerwać jabłka z jej rozkazu.
Tutaj zostanie kolejnych 3. I uwaga, co będzie dalej, co będzie dalej? O, będziemy się tutaj schować. Ale raczej to wygram. Jest, wygrałem to. Zostało mi 6 łuczników. Tak, zrobimy sobie jakieś merge. Tego gościa trzeba dać naprzód.
I przypomniał sobie o niej.
No i zaczynamy walkę. Ja to wygrywam na easy teraz.
Wszedł do komnaty sali tronowej i ukłonił się przed Vivianą.
Chociaż ja tu pośrodku jest jakiś nowy gościu. O nie, i tam jest gast z Minecrafta. No jest przypał, ale chyba sobie poradzę.
Dobry wieczór, wasza wysokość, przemówił niezbyt pewnym siebie głosem.
Tak, no nie mają szans ze mną. Plus 7 czy razy 6? No nie, no plus 7, no bo razy 6 to i tak to na to samo by wyszło niestety.
Viviana powiedziała, no wspaniale.
Tu zielony guzik.
Niestety dla mnie jest to dobry wieczór, Jacob.
Oho, już mam niestety tylko dwóch. Plus 5, tutaj kolejny guzik, ale dostaliśmy klucz.
Gdzie są jabłka, które miałeś mi podać?
Więc jest git. Będę miał darmowe sianko. Oczywiście tutaj merge, kolejne. Ja ich zostawiam tak na razie.
Książę Jakub powiedział więc.
I tu jeszcze kolejny gościu, dobra, idziesz naprzód.
Zapomniałam o tym, wasza wysokość, bo ja spotkałam tę dziewczynę.
Dzięki temu, że ja tak wszystkich zostawiam, to ja jestem tak mocny i ja mam tak dużo tutaj gości. Chociaż tu zaczynam mieć problemy, ale nie, bo oni będą atakować pojedynczo.
Księciowi Jakubowi właściwie to chodziło o oberżynę.
A mi nadal dużo ziomków zostaje.
Viviana ze wściekłością krzyknęła.
Jest dobrze, wygrałem. Dobra, otwieramy sobie 3 skrzyneczki i dostałem niestety tak mało.
Ty nieznośny, Jacob!
Na kolejnym 10.
Chcesz, żebym zamieniła się w wronę?
levelu trzeba, dobra, trzeba ulepszyć w sumie.
Jak śmiesz mówić o dziewczynach w tym pałacu?
Zobaczymy, jakie tutaj dobre ziomki będą kolejne, jeżeli zaczniemy ulepszać. O nie, oczywiście plus 2.
Ale Viviana raczej nie wiedziała, że oberżyna ich obserwowała.
Daleko to zwykłych gości. No dobra, połączmy sobie wszystko, co mogę połączyć.
Najbardziej naprawdę zirytowała ją
Tu są łucznicy, tutaj są wojownicy na blisko.
to w jaki sposób ta królowa rozmawia z księciem.
Hagi Wagi, cyk, mamy longlegs, dwie mamy longlegs. Dobra, jest lepszy łucznik.
Potem nagle wpchnęła się na salę tronową i przemówiła.
To jest chyba Thor. Dobrze. No i niestety więcej nie mam.
Przepraszam, wasza wysokość, ale to nie w porządku, że rozmawiasz z księciem tym tonem i nie dajesz mu szans na wyjaśnienie.
Zobaczmy, jakbym wziął sobie tych, ale nie wiem, czy coś tutaj zmerdżuje. Uwaga, tutaj Hagi Wagi. Tak, złoty i dostaję.
Nikt nie przerwał Vivianie.
Chyba są z roku. Ale jajca. No dobra, jazda tutaj.
Jej gniew nie znał granic.
Z najsłabszymi na początek.
Goku jak mocno wali, co on tu robi? Nie no, pięknie, radzi sobie nieźle, jeszcze ten tor jak z daleka wali, to ja jestem niepokonany.
Złodzieju, jak śmiesz wchodzić do mojego pałacu? Oberżyna nie wiedziała, o co chodzi, więc powiedziała.
Dawaj plus 10 oczywiście. Tutaj trzeba uciekać, plus 15, bierzemy klucz.
Nie jestem złodziejem. Mam na imię Ober, a to skrót od oberżyny.
O nie, to jeździ. Aj, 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 aj. Co to za przycisk? Nie wiem, co to było, ale mało mi zostało.
Jednak zirytowany głos Viviany nie dał jej dokończyć.
No ciekawe, czy sobie poradzę. Mam nadzieję, że tak. Powinienem sobie przynajmniej poradzić. No i jest easy, dobrze.
Nie dbam o to, krzyknęła wiedźma i jednym susem rozkazała ludziom zamknąć oberżynę w lochu.
Na kolejnym levelu zostałem kolejnych gości. Niektórzy zieloni są po 2000, goście 5000. No ciekawe, czy sobie poradzę. No tutaj jest już jakiś demon, ale bije pojedynczo, więc warto mieć dużo gości właśnie.
Oberżyna zapłakała, by została zabrana do lochu.
Dzięki temu ten Thor może walić jak chce.
Nagle pojawił się przed nią jednak magiczny pył i otarł jej łzy.
O! I poradził sobie. Dobra, zakręćmy kołem, zobaczymy, co dostaniemy. O, nie, no 4 tylko wojowników zwykłych, łuczników, zielonych, greenów.
Oberżyno, jesteś nie tylko magiczną istotą.
Za słabo. Okej, tutaj zbieram więcej.
Jesteś obrończynią tych pól.
O nie! Jakie tu pułapki czyhały.
Musisz uratować to królestwo ze szponów złej królowej.
Nie, no dawaj zielony guzik. A czerwonego guzika chyba nie można klikać. I super. Został mi tylko jeden gościu.
Prawowitym władcą Flaminek jest książę Jakub.
Okej, walczymy dalej. I tutaj zaczynają się kłopoty chyba moje.
Uwierz w siebie, oberżyno.
Jest niedobrze.
Uwierz w siebie.
Nie no, ten Thor sobie sam nie poradzi, no nie ma opcji.
I tak po prostu dziwny pył zniknął.
O nie. Na szczęście mogę otworzyć 3 skrzynki, z których prawie nic nie dostałem.
Nagle suknia oberżyny zmieniła się w najpiękniejszą, jaką tylko można było sobie wyobrazić.
Więc trzeba zacząć merdżować, no trzeba. Tu mam kolejnych tych 4. Ale tutaj dużo tego, ja cię kręcę, co tu się dzieje? No dawaj, ulepszamy ty.
Pokryta była ona srebrnymi liśćmi i rumianowymi różami.
Teraz mam zieloną flex, no i niestety nie mamy więcej ziomków.
Tak się właściwie to ubierały królewny w tamtych czasach.
No i nie, nie poradzę sobie. Było tak blisko, dawaj, dawaj, nie! Tyle HP było do końca.
Oberżyna więc uwierzyła w siebie.
Ja kupuję jak najwięcej łuczników, co mi i tak za dużo tutaj chyba nie daje.
Rodzice jej pomogli się wydostać z lochów.
No udało się w końcu. Ledwo, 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 ledwo.
Oberżyna podbiegła.
Dawaj 8. O nie, tu jakieś kulki wylatują, to jest chamskie już.
Viviana zapytała.
O nie, co to było?
Co?
Jak siekiera z Minecrafta czy co?
Jak się wydostałaś niby?
Oj, super. Więcej łuczników. Ja sobie tu chyba już nie dam rady, chociaż może? Ej, nie, tu jest easy level, ale jajca. O, i teraz łączę dwóch tych, patrzcie, dwóch torów łączę. Co się pojawi?
Pomogliśmy jej!
Deadpool.
Zakrzyknęła para i jeszcze dodała.
Czyli takie rzeczy wychodzą z Rainbow Friends potem. Ale zobaczcie, jaki Deadpool jest silny. Ten to na hita dopiero bierze.
Nadszedł też okrucieństwa, powiedział ojciec oberżyny.
Jest moc. Teraz trzeba zwykłych żołnierzy wykupować, żeby zobaczyć, w co jeszcze się ten Goku zamieni.
A niby kto wam pomoże, ta dziewczyna?
Tylko czy ja dam radę? <laughs> Nie no, tu pokonuję na easy, więc jest dobrze. Tu już łączę Huggy Wuggy dwóch, aha, czyli jeszcze jeden ten ziomek w złotej zbroi.
Krzyknęła Viviana i jeszcze bardziej skrzywiła się.
Nie ma lekko. O nie, tutaj jakiś smok jeszcze jest, co tu się dzieje?
Kociołek mówił, że to bakłażan będzie moim krańcem, a w królestwie oberżyn już nie ma.
Ale przegrałem. Tu mi nawet skrzynki chyba nie pomogą. Zobaczmy tego skina, oby było coś lepszego. A miałem 200 golda. Dobra, mam dwóch tych złotych ziomów, mam dwóch Son Goku i nie wiem, co to teraz jest.
Ha! Twoja magia jest twoją skubą. Nigdy nie pozwalasz mi dokończyć zdania i podać pewnego imienia, prawda?
Ale mam nadzieję, że wygram. No walczcie, walczcie, moi wojownicy.
Mówiła oberżyna.
Deadpool, jedziesz tam tego smoka głupiego.
Jestem, jestem, jestem oberżyną, obrończynią tych pól.
Jak to jest już ciężkie.
Co? Nie! Viviana była tak przestraszona, że rzuciła w oberżynę wprost ogniem, ale ona złapała z niego ogromnego smoka i odesłała go z powrotem na Vivianę. Czarownica zniknęła. Oberżyna podziękowała Jackowi i Sarze za opiekę nad nią. Jej ojciec zwrócił jej naszyjnik z pereł. Oberżyna wyszła trochę dalej od swojego domu i pomachała po raz ostatni swoim rodzicom i księciowi Jakubowi. Potem poszła kilka kroków dalej i zniknęła na tych samych polach, z których pochodziła. Flaminowie żyli dalej. Byli szczęśliwi, żyli długo i szczęśliwie.